Hej, halo, cześć, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie wraz z moim serdeczną koleżanką Gilathisem.
Y, cześć.
E, cześć, w ogóle czuję się niższy i dziś gramy w Half Deada, kiedyś był już Half Dead i he, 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 tak, he, i, i dzisiaj, że, dzisiaj, żeby było ciekawiej, e, gramy bez butów, czyli przyjacielu, to i tak wyrzucamy buty w kąt, żeby nas nie kusiły i wchodzimy w, do pokoi.
<laughs> Głupszy. <laughs> Ha, ha, ha. Ja biorę tego bucika. Oddam trupkowi. O, on zazwyczaj ma jednego buta, a teraz będzie miał trzy.
To ja mu dorzucę moje dwa jeszcze i... I ma pięć. Dobrze, idziemy. To rozumiem, że chcesz iść pierwszy, przyjacielu, za demonsy, pani przodem.
Nie, ja mam, ja mam, nie, ja mam pecha do chodzenia pierwszym. Pozwolę tobie, jako prowadzącemu.
Ale, ale jesteś kobietą, ale jesteś kobietą, więc...
Jesteś mężczyzną. Pro-, pokaż mi drogę, którą mam iść, a ja ci pój-.
Jesteś kobietą. Chciało, chciało, chciałyście równouprawnienie. Dobrze, idź tamtędy.
Ja jestem kobietą.
Idź tamtędy.
Nie, ty idziesz. Ja jestem ko-, ja jestem ko-, ja jestem kobietą, ty prowadzisz mnie, gdzie mam, gdzie mogę iść.
Dobrze, to ja ci otworzę, proszę. Ja, ja ci, ja, ja ci otworzę. Proszę, idź. Udało się, lol.
No i nic się nie stało. Widzisz? Widzisz, to teraz ja ci rozkazuję. Dodatkowo ja sobie biorę tutaj, o, bandaże.
Co, co ukradłeś? No co za złodziej?
Ty idziesz tędy.
No, ja, ja pewnie zginę, co?
Proszę, otworzę ci.
I... Nie, ja tu nie idę, przyjaciel.
Wskakuj, przyjaciel.
Nie, nie, nie.
No wskakuj, no mieliśmy sobie prowadzić drogę.
Nie, nie, przyjaciel.
Idź.
Nie, przyjaciel, mieliśmy niesprawnie używać butów, a jak widzisz, tutaj jest ostry dosyć pokój, więc...
<laughs> Dobrze, no to skoro nie poszedłeś, to ci każę iść tu.
Tu jest kościotrup.
Dobra, to, to też będzie spoko.
Tutaj też powinno być czysto. Aha, dobra, to tu były kolce, czyli tutaj, tutaj powinniśmy dać sobie rady.
No, to też jest kościotrupek. Dobra, to chodź, ja cię puszczam tędy.
Przyjaciel, dobrze wiem, jak to się skończy. No pa, jak, jak jacy mistrzowie tej gry, no.
<laughs>
Okej, to ja sobie tu... <gasps> Jak to? Jak to są dwie pułapki? Jacy mistrzowie tej gry, no. Jak to? Ej, czuję się oszukany.
Żegnaj, przyjacielu.
Czuję się oszukany, zginę przynajmniej z butem. Ej, czuję się bardzo oszukany.
Papa.
Bo...
To chyba wybuchnie, wiesz?
Nie wiem. O nie, zostanę spalony żywcem.
Tylko troszeczkę.
Ej, to... Przyjaciel, ja wiem, co to jest. Ty chyba będziesz mógł mnie wskrzesić w tym.
Co to jest? Nie.
Tak mi się wydaje, bo ustawiłem, że można wskrzeszać, więc zakładałbym, że w tym będziesz mógł mnie... Ale to się nie otworzy.
Papa.
Jak to czuję się oszukany?
Umarłeś, przyjacielu. Teraz ja muszę iść dalej.
Tak, to musisz iść dalej teraz, jakby... Ja myślałem, że to jest pułapka, no nie?
Bo ty umarłeś. Ale ja cię mogę w jakiś sposób wskrzesić, bo widzę na tobie plusik, ale drzwi są zamknięte, więc...
Ale drzwi są zamknięte i tak, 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 no, no nie wiem.
Więc nic z tym nie zrobię, niestety.
To jest bucik, ale wiesz, przyjaciel.
Patrz. Założę go sobie, żeby mi, żeby, bo już nie mam mojego przyjaciela, więc do towarzystwa będę miał.
A, żeby ci... Żeby, żebyś miała, mogłeś szkieleta wziąć na przykład, też miałbyś do towarzystwa i...
Jakiego szkieleta? A, bo tu jest jeszcze, patrz, tu jest jeszcze trzeci bandaż, jakbym chciał na przykład.
To ja jakbym ja miał bandaże, to też fajnie by było, a nie miałem bandaży. I to...
O! Co to było?
Nie wiem, więc, więc no, masz parę pokoi i musisz coś z tym zrobić.
Czym jest piramida?
Nie wiem. Była opcja piramida, to użyłem piramidy.
Jak mam to rozumieć?
O, widzisz?
Widzisz?
Znalazłeś we wejście, zejście i...
Widzisz, patrz. Ło, drugie piętro, dobra, robimy nasze...
i drugie piętro.
Czemu to jest jakaś tarcza? O, jesteś, halo!
O, cześć, witam serdecznie. Mam bandaże od razu.
Witam.
Ło!
Mam cztery.
Mam jeden. Dzień dobry. Mój przyjaciel.
Dobra, to ty idziesz. Teraz ty idziesz przez najbliższe trzy pokoje, bo ty mnie zostawiłeś.
Ty mi. Dobra, raz. To, to właśnie nie powinienem iść pierwszy.
Idziesz, dawaj.
To jest, to są czaszki, ja się... Ja się...
Z czaszkami chyba nic się nie dzieje.
No, to jest żart jakiś.
Przyjacielu! Przyjacielu!
Przyjacielu, co jest?
Żegnaj.
Wiesz co, patrzę, co tu jest ciekawego.
Papa.
I ciekawe są tu pokoje. Czemu ja idę pierwszy? Czemu jako prowadzący muszę iść pierwszy? Kurde, zabutowałbym się.
<laughs> Żegnaj.
Przepraszam, czy ja mógłbym ten... No nie, tu jest rekin, prawda? No nie.
No. To jest twój przyjaciel rekin.
A ja nie chcę przyjaciela rekina.
A tam, tam na lewo są chyba piły w ogóle.
Tak, i na, na, na prawo ten.
Papa.
Ja chcę żyć!
Żegnaj.
Ja chcę żyć!
Papa. Papa. No dobra, skoro już umarłeś, to ja muszę coś zrobić dalej.
A wejdź w to, wejdź w to, ja jestem ciekaw, co się stanie.
Nie.
No weź w to, wejdź.
Ja idę cię...
No.
Przyjaciel, ja idę cię wskrzesić. Okej, który tu już bandaż?
Ale kolejne bandaże widzę.
Mój szósty. Okej.
No nie, ty, a bo ty chcesz posklejać mnie do kupy, ja rozumiem, kurde. Ja, ja nie wiem, ile to trzeba mieć szczęścia, nie? Ale to, to znów, znów się... O co chodzi?
Siódme.
Halo, policja!
Siódme bandaże. A co tu jest?
Halo, ja, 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 ja nie rozumiem. Ja naprawdę próbuję zrozumieć to, ale...
Tu jest pan z butem, to umrę.
Nie no, jak jest pan z butem, to nic się nie dzieje.
Nawet nie.
To, to już...
A tu byłem?
To czy, czemu tylko ja trafiam na te pokoje z pułapką? No tu byłeś. A nie, nie byłeś.
Ty chyba wracasz.
O, cześć, o, cześć!
O! To chyba jak przyjdziesz jakąś konkretną ilość pokoi, wiesz? E, nie podoba mi się ten pokój.
Ja tu nie idę. Ale żeby mi nie było zimno, też sobie buta wezmę, bo, bo ładnie.
Mogę, mogę, mogłeś mi zostawić, bo ja kolekcjonuję ogólnie.
A, okej, rozumiem, ale nie, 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 ja myślę, że... E, nie.
Proszę. No idź.
Nie.
No idź.
Ja nie idę.
Przyjaciel, idź. Tyle przeszedłem dla ciebie.
Nie.
Pokaż widzom, że się nie boisz.
No to mógłbyś... <laughs> Ja nie chcę zginąć ten, przyjaciel.
Nie zginiesz.
Ciekawsza rozgrywka jest jak jest z moich oczu niż ten.
Patrz, ja nie zginę. No i wszystko przez ciebie, najgorszy człowieku. Dobra, będę się leczył.
No i... To, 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 to są czaszki moich wrogów. Albo moje na przykład.
E, czemu stąd, stąd też? Aha, okej.
Ja cię wskrzeszę, wierzę w to.
A jak mnie nie wskrzesisz, to wiesz, to słabo.
To nie wiem. To nie wiem, przyjaciel.
Zostały ci tak naprawdę trzy pokoje chyba do sprawdzenia.
O patrz, udało mi się.
A.
Pa, znalazłem przejście, chodź przyjaciel. Chodź przyjaciel, ale cię skrzesiłem, kurde.
Dobra, chodzę.
Ach, kurde, tutaj, no ja to, ja to jestem taki ten.
Jestem. Ale nie ma moich ośmiu bandaży.
O, a wiesz co, pa, piramida jest taka, że jest po prostu ona coraz większa na przykład.
A. Coraz szersza.
Coraz szersza, ale ja myślę, że tutaj możemy już... U...
O, fuck.
że już moglibyśmy użyć sobie butów może, chyba że buty dopiero na ostatnim, żeby na pewno to przejść.
Nie. Ja mam jednego.
No ja mam dwa, dlatego mówię, nie, że można byłoby za, za, zaryzykować. Eee, przyjaciel u mnie to nie jest tędy droga.
Um.
Nie, nie tędy.
O!
To, to, to nie. Jak u ciebie wygląda pokój?
Nie chcesz tu być. Tak wygląda ten pokój.
To mój był bezpieczny. <gasps> Śmierć w misiach, ale to byłoby... Przyjaciel, o, mam kolejnego buta dla ciebie.
Co to robiło?
Co robiło, bo ja nie wiem.
O, chodź, przyjacielu, patrz, ten prezent jest, chodź.
Masz prezent?
Tak, chodź, prezent na baloniku leci do ciebie, chodź.
Otwieram. Ło, ale prezent!
Biegnij do niego.
Wybuchowy, wy, wystrzałowy, dziękuję przyjacielu. Ja, ja wiedziałem, że mogę na ciebie zawsze liczyć.
Ja chcę swojego buta odzyskać.
Chodź przyjaciel, mam tu nowego dla ciebie. Takiego trapera to, troszeczkę tu mam. Ło, dobra, ja tędy nie chcę iść. Ja nie...
Dobra, ja tu mam spoko.
Ja, ja bym, ja, ja bym nie, nie, nie ten, a rozumiem, że, rozumiem, że ży, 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 żyjmy własnym życiem, a przecież tutaj jest but. Ej, strasznie dużo butów tutaj, jakby, ja nie wiem, chyba za łatwy poziom trudności mi się wydaje tutaj, już ta, o!
Nie.
Co ty, co by mi się stało? Przyjaciel, ja tutaj mam haszkomorę, nie? Ja tu, ja, haszkomorę taką tutaj mam i by czarny, no ba, bardzo zad, zadymiłoby mnie, jakbym tam wszedł, wie, więc no, co to jest?
Co masz? Co to jest? Co to jest hasz komora?
Przepraszam, bo ja bym chciał... Ja bym chciał tego buta i...
Shit.
O, wow, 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 co mi bije?
No oddaj mi tego buta. O, dobra. Uff.
Przyjaciel, znalazłem! Naprawdę uważaj, tutaj jest, tutaj możesz fryzjera dostać darmowego, ale udało mi się znaleźć, więc ja, ja jestem zadowolony, kurde, wie, więc no.
Dobra.
Ej, ale uważam, że przejść dwa piętra bez butów to jest bardzo, um, bardzo odważny wyczyn. A ty nie potrzebujesz nowego laczka, widzę, kurde. Pyk, piętro czwarte i...
Nie. Ja sobie jeszcze bandaża użyję i tego mi ukradł.
O, a tu jest, tu jest nowy bandagę, nie? No dobra, tu mamy, no przyjaciel, mamy no bardzo dużo rzeczy do sprawdzenia teraz, nie?
Uff.
Ja chcę, ja chcę te,
Tu coś skwierczy. Ja mam ochotę na grilla, więc może tutaj.
ja chcę, ja chcę te ładne buciki, e, widzę, że bardzo fajna zabawa tam.
Um.
E, przyjaciel u mnie, Hmm. Przyjaciel, chciałbyś e, na przykład fryzjer, tam wizytę u fryzjera darmową i tak dalej?
E,
Jara mnie ten pomysł ogólnie, wiesz, przyjaciel?
chyba, chyba jednak nie, wiesz?
Nie, ale u mnie to jest bardzo... A, to ja też nie chcę.
Fuck.
Okej, to ja też... Ja już rozumiem chyba pod...
O nie! O nie! E!
Okej, um... Przyjacielu, to piętro jest dziwne.
O! To było zło. Zło wcielone. To były te lasery, tak?
Ojej, tu jest... Tu jest milion maczków.
Maćków?
Maczków. Te...
Dobra, za, wiem już, wiem już, wiem już gdzie nie iść.
A dobra, to tam... Ja, ja też wiem, gdzie już nie iść. I już wiem, po co nam było tyle bandaży, wiesz, przyjaciel, ogólnie.
Po co?
No bo to piętro jest najeżone wszystkim i niczym. Ja jestem w szoku, co, co tutaj jest.
Dobra. O nie!
A, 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 aha.
O nie! O nie! O nie!
Co jest, przyjaciel?
O fuck! Muszę się stąd szybko wydostać.
Przyjaciel, nie umieraj. Nie możesz.
O nie!
Mój, mój przyjaciel chyba umarł.
Co to jest? Co to jest? Nie, jeszcze nie.
Jeszcze nie. Okej, tu bym zginął. Jeny, tutaj, się, tutaj nie ma takiej opcji, że na tym piętrze...
Ale... Przyjacielu!
Co, przyjacielu?
Przyjacielu, tu jest lawa. Umarłem.
Aha. O nie!
<laughs>
O nie! Ło, u, u, u. Dobra.
No, jak spadniesz, to koniec.
Dlatego...
Więc liczę na to, że to przejdziesz.
Też, te, też bym liczył na to.
Trochę, trochę pokoi tam sprawdziłem, więc wiesz. O, nie masz butów.
Jak to, jak to nie mam butów?
Idź, jest bandaż, może będzie bezpiecznie. Nie no, żartuję, nie będzie bezpiecznie.
Nie no, jest bandaż, to jest bezpiecznie.
N- nie.
Tak.
Uwierz, uwierz mi, że kierowałem się taką zasadą.
Tak, naprawdę?
Tak, tu chyba e, nie ma po co iść.
Dobra. To ja, to ja, ja, ja... Może tu jest koniec gry już, co? Nie, ale jest but.
Jest but!
No jak to?
O! <laughs>
Co? Co? Czuję się oszukany!
I po bucie.
Nie!
To są lasery, przyjacielu.
Jak to? Ale był but! Ja chcę zginąć chociaż z butem. Z Adidaskiem.
Żegnaj.
Jak to? I czuję się...
Żegnaj.
Ja się czuję oszukany.
Rzuć w lasery butem.
Tak, tak, taką kulkę i może zepsu... Hmm.
A, żeś rzucił.
Ty przyjaciel, pa.
Żegnaj. Nie, nie zrobisz tego.
Wiem. O co chodzi? Czuję się oszukany.
<laughs>
Właśnie cały misterny plan. Czuję się oszukany.
O Boże.
Ja się naprawdę czuję oszukany.
Yeah.
Ale moi kochani, to będzie też na tyle w tym materiale. Jeżeli wam się spodobał, łapa w górę, komentarz mile widziany oczywiście. Wpadajcie do mojego serdecznego przyjaciela. No i trzymajcie się do kolejnych materiałów. No i cześć!
Pa, pa.